Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, witam Was bardzo serdecznie. 19 listopada, w niedzielę. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. I nie ukrywam, że zaraz uciekam nad morze. Słuchajcie, mieszkam w Holandii. Dla tych, którzy są tutaj nowi i nie wiedzą, mieszkam w Holandii i u nas chyba już od 3 albo 4 tygodni praktycznie cały czas pada. Z małymi przerwami, ja to się śmieję, żeby tylko przebiec do autobusu albo pociągu. Tak cały czas pada. A dzisiaj się obudziłam, siedziałam przy oknie, patrzyłam w okno. Jest słońce, wychodzi słońce, więc zaraz ucieknę sobie trochę pochodzić. Kochani moi, kiedy... Dziękuję Wam jeszcze tak, dziękuję Wam za wszystkie komentarze z całego serca. Ja je naprawdę czytam, <laughs> widzicie? Jestem etatowym płaczkiem. Bardzo szybko się wzruszam. No tak jest. Ja po prostu się nie spodziewałam, że zadzieją się takie cuda, wiecie? To kiedy zaczynałam pracę tutaj na kanale, to też było z intencją pewnej misji. I to się już zadziało. I to się po prostu już zadziało. Z całego serca Wam dziękuję. Bardzo. Zaczęłam 1 stycznia i zobaczcie, przez rok czasu to jest... Ach, wiecie, co ten rok może z naszym życiem zrobić? Rok może zrobić z naszym życiem bardzo wiele. Słuchajmy tylko swoich uczuć, słuchajmy tylko swoich emocji. Ci, którzy są ze mną od początku bądź dołączyli jakiś czas temu, dokładnie widzą, co się w moim życiu dzieje. Bo ja po części z Wami się dzielę, tak? Najpierw śmierć kolegi, później śmierć babci, później jeszcze w międzyczasie dom dostaliśmy. Więc sami widzicie, co się może zadziać. Mogą się zadziać cuda. Ta kreacja naszego życia, ona jak najbardziej u nas istnieje. My to możemy, możemy wszyscy, to nie tylko ja. Bo moje życie w tej chwili, ja już tak dochodzę coraz bardziej do wniosku, że muszę uważać, co myślę, bo to się dzieje. No, to, że ostatnio straciłam pracę, to na dobrą sprawę zadziało się w 30 minut. Stanęłam, poprosiłam i zaraz ciach wiadomość. No i co tu teraz? Ja pierwsze co pomyślałam, what the fuck, nie tak szybko. Bo jeszcze był plan, że chcę jeszcze to, to, to. No i tak trochę plany się pokrzyżowały, no ale no właśnie. Ale widocznie jest inny plan na mnie. Nie ten, co ja chciałam, tylko jakiś inny. Góra, wszechświat, Pan Bóg. Nazwijmy sobie to źródło. Tak, żeby to było nasze, żebyśmy czuli, z kim rozmawiamy, żebyśmy wiedzieli, z kim rozmawiamy. Ja mam sztab aniołów za sobą. Ci aniołowie, oni mnie bardzo pilnują i nawet ostatnio miałam taką sytuację, słuchajcie, jechałam samochodem, no przecież roztrzaskałby mnie gość, gdyby... Ja nie wiem, dlaczego ja przyhamowałam na zakręcie, skręcając, gdzie na dobrą sprawę puszczałam, nie było roweru, więc nie musiałam mocno przyhamować, a przyhamowałam, skręcałam w prawo, a z naprzeciwka gość, taksówka wyjechała.
No gdyby tak, to by przyłożył we mnie, bo on mnie nie widział, bo autobus był przede mną. A on jechał z naprzeciwka, więc to ja miałam pierwszeństwo. Nie wiem, po prostu nie wiem. No siła wyższa, nie zastanawiam się nad tym. Całą drogę dziękowałam, że we mnie nie przyłożył, bo przyłożyłby we mnie. Całą drogę, całe 30 kilometrów z wdzięcznością za to, że coś mną pokierowało i przyhamowałam. I kochani, to są aniołowie, to są nasze istoty świetliste. One przy nas stoją. I teraz w momencie, kiedy mamy kontakt, ten taki bardzo mocny kontakt z aniołami, ja mam od samego rana. Kiedy wstaję, to pytam się, czy oni też już czy jeszcze śpią, czy już powstawały. Zawsze, ja już nawet mówię czasami, jak chodziliśmy z Pawciem moim na piwko, to trzecie piwko było dla anioła. A niech chłopak ma, a co tam, jak siedzi i pilnuje, to niech trochę ziemskiego życia zażyje. Z tymi aniołami rozmawiamy o wszystkim. Z tymi naszymi, bo to są takie zwykłe istoty, zwykłe po prostu. Jak będziemy traktować ich na równi z sobą, nie jakoś pompatycznie, z jakąś wyniosłością, że oj, aniele, czy ja mogę? Pewnie, że mogę, przecież ty po to tu jesteś. Ja tu mówię, takie poważne sprawy to już zanoszę od razu do wszechświata, do Boga, tam na samą górę. Te drobniejsze rzeczy to załatwiam tutaj na miejscu z nimi. Ale jak już coś takiego jest poważniejszego, to zanoszę tam. Mówię, Panie Boże, ja Cię bardzo proszę, ale to jest takie, to takie ma być pewne. Wiecie co, ja tutaj mam, wiem, że mam też tutaj swojego ziemskiego anioła. Jest to moja Hawa, kobieta jest Turczynką, to ona przy okazji pokazała mi, co ja potrafię, gdzie jest ta moc we mnie. No jakiś czas temu to się zadziało i pamiętam, jak ja do niej, ona mi powiedziała, co sobie zażyczyła, co dostała i ja mówię do niej, mówię, wiesz Hawa, ale po polsku to życzę sobie. To jest takie brzydkie, to jest takie dla mnie pretensjonalne, takie jak ja sobie życzę, to sobie życzę. Ale to takie brzydkie. Ona mówi, wiesz co mówi? To mów po angielsku, bo to po angielsku I wish jest takie ładne. I faktycznie, wiecie, jak ja sobie coś życzę, to często robię tak, I wish i dalej daję po polsku. Co ja sobie życzę, co ja chcę. I wtedy dzieją się cuda. Ale widzicie, kochani, ja tu nie o takich rzeczach. Chciałam powiedzieć dzisiaj o emocjach, ponieważ od jutra zaczynamy to wyzwanie o wibracjach. Ono już będzie dzisiaj, kochani, wieczorem pokaże się wyzwanie pierwsze, albo nie, dzisiaj pokaże się wstęp, żebyście sobie mogli pomyśleć, a jutro puszczę nagranie pierwsze. I puszczę od rana, żebyście przez cały dzień mogli sobie popatrzeć, pomyśleć, podziałać, poćwiczyć. Emocje to jest to, co czujemy. Jeżeli ktoś czuje jakiś lęk, strach w środku, najczęściej czujemy go w żołądku. Takie, wiecie, nam skręca ze stresu żołądek. Gdzieś ten lęk w klatce piersiowej zatyka nas. To jest Nie denerwujmy się od razu, tylko przyjrzyjmy się temu. Co się ze mną dzieje? Dlaczego ja się boję? Co mój organizm, co moje ciało mi mówi i o czym? Bo jeżeli jesteś w pracy, gdzie ta praca nie jest dobra dla ciebie i wywołuje w tobie stres, wywołuje w tobie lęki, no to zmień tą pracę. To zmień tą pracę. Być może to jest moment, kiedy właśnie masz się uczyć dbania o siebie, patrzenia na siebie, kochania siebie. Bo życie w komfortowych warunkach, zapewnianie sobie komfortowych warunków jest kochaniem siebie. Ja wiem, że czasami pieniądze, widzicie, tak zadziało się u mnie. Moje ciało już do pracy nie mogło chodzić, wszystko mnie bolało, ale oczywiście ja idę do pracy, no jak ja mogę nie iść do pracy, no. No jak, no przecież ja siedząca w domu, no to mnie zwolnili z pracy, nie? No to bo po co? No i tak wszechświat mi to wszystko poukładał, pozałatwiał. Ale kochani, jeżeli czujecie jakiś lęk, czujecie jakiś strach, czujecie jakąś obawę w środku, jakiś niepokój, przyjrzyjcie się temu, połóżcie rękę na sercu i spytajcie się, co ja mam zobaczyć, czego nie widzę? Co ja mam usłyszeć, czego nie słyszę? Co mam zmienić, czego nie zmieniam? I przyjdzie do Was odpowiedź w momencie, kiedy się wyciszycie. Wiecie, czasami nawet dostaje się takie myśleniowe strzały. No jest, gotujesz obiad i coś ci chodzi po głowie. Odłóż tą łyżkę, połóż rękę na sercu i powiedz, kurczę, co ja mam wiedzieć, czego nie wiem i o co tu chodzi? W momencie, kiedy czujesz ten ból, kiedy czujesz ten ścisk, usiądź, zamknij na chwilę oczy. Połóż ręce na sercu i powiedz, duszo, co tam cię uwiera? Co ci przeszkadza? To jest jedyna droga do zrozumienia i pokochania tak naprawdę siebie i do właściwej ścieżki naszego życia. Bo nikt ci nie powie, idź tą drogą, bo każdy ci wskaże w swój punkt widzenia, a to ma być twój punkt widzenia. To ty masz to zobaczyć ze swojej perspektywy, swoimi oczami, usłyszeć to swoimi uszami i poczuć to swoim ciałem. To jest twoja droga, to ty możesz nią iść. Wiecie, jednym wystarczy do szczęścia, nie wiem, dach nad głową, a inny jeszcze musi mieć meble w tym domu. I nikt ci nie powie, jak masz żyć. Ja też nie wiem, co jest dla ciebie dobrem, bo to ty sama wiesz, gdzie czujesz się najlepiej. Jeżeli czujesz jakiś niepokój, pytaj, pytaj, pytaj. A jeżeli czujesz radość, to zostaw jak najdłużej tą radość w sobie. Mów sobie, moja podświadomość właśnie zapamiętuje to uczucie. Uczucie podświadomości, uczucie radości zostaje zakodowane w mojej podświadomości. To jest mega, mega ważne. Bo wiecie, tak jak mówię, no ludzki organizm jest, ludzki mózg jest nastawiony na zagrożenia. Więc te zagrożenia on wyłapuje bardzo łatwo.
Ale te chwile radości wyłapuje trudniej i na krótko. Bo jeżeli się czegoś w życiu przestraszyliśmy, boimy się tego bardzo, bardzo długo. Ale jeżeli zobaczyliśmy pierwszy raz kwiat jakiś nowy, to jest taki przykład. Zobaczyliśmy coś pięknego, jakiś kwiat, jakąś różę, dajmy na to, odmianę. To stoimy przy niej i mówimy, jaka ona piękna, zachwycamy się, wąchamy. Ale kiedy po raz setny przechodzimy koło tej róży, to już nie zwracamy na nią uwagę. Ale po raz setny, kiedy wiemy, że mamy jakieś zagrożenie, nie wiem, typu samochód, to zawsze zwracamy na to uwagę. I to jest normalne, to jest od dawien dawna. To już chyba ja myślę, że od tam naszych pra, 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 pra dziadków, co jeszcze biegali i polowali na tygrysy, bo oni musieli być czujni. Bo albo oni tygrysy, albo tygrys ich. Albo wrócą z jedzeniem do domu, albo nie. Więc to jest, wiecie. A jak zobaczyli coś pięknego, to zobaczyli to na chwilę i musieli to odłożyć. Nie mogli za długo zakodować. Ale my to możemy zmienić. I to możemy zmienić na poziomie komórkowym, już tam gdzieś dawno, żeby nasze dzieci, wnuki i prawnuki w naszej energii, żeby to zostało. Więc sobie zawsze mówmy, moja podświadomość pamięta to uczucie. Moja świadomość, podświadomość i starajcie się jak najczęściej, jak najdłużej przywoływać do siebie tą piękną różę, czy tą piękną rzecz, którą zobaczyliście po raz pierwszy. Bo to zagrożenie naszego życia to już mamy zakodowane gdzieś tam głęboko, głęboko, głęboko. Ile razy jest tak, że przechodzimy koło czegoś pięknego i w ogóle, w ogóle tego nie widzimy. W ogóle. Tak się dzieje. No dobrze, to wyciągniemy sobie kartę na dzisiaj. Jakie karty mam wziąć? A weźmy sobie te. Weźmy sobie te. Weźmy sobie te karcioszki. Chodź, karcioszko, co chcesz nam powiedzieć, karcioszko? Ops, wyleciała jedna. Ja wczoraj... Poprawa zdrowia. No tak, jeżeli mamy dobre uczucia, zostawiamy je w sobie, to poprawia nam się też zdrowie, bo wiecie, to jest... Nasze zdrowie zależy od naszych myśli. Staniesz, staniesz. Poprawa zdrowia. Wiecie, wczoraj robiłam rozkład kart. Słuchajcie, to niesamowite, jak te karty same wyskakiwały. I to z takimi odpowiedziami, że robię też rozkłady kart. Robię je od jakiegoś czasu już tak, bo wiem, że są sprawdzone i to słucha mnie i działa. Przebaczenie. A widzicie, przebaczcie.
To mamy. Tak, jak coś przebaczymy, jak coś uwolnimy, bo przeważnie kiedy mamy w sobie jakąś taką złość na kogoś, mamy, czy na siebie nawet, tak, że coś nam w życiu nie wyszło, że mogliśmy zrobić inaczej. Nie, kochani, nic nie mogliśmy zrobić inaczej. Zrobiliśmy dokładnie tak, jak mogliśmy zrobić na tamten moment i na tamten moment naszej świadomości. To jest, ja też w życiu nie zawsze moje decyzje były dobre i one do tej pory człowiek normalnym, jestem normalnym ludzkim człowiekiem, przeszłam przez wiele rzeczy. I czas wybaczyć sobie, powiedzieć, słuchaj, no nie szło zrobić inaczej, tak? No nie szło, no. No zostawiłaś to zostawiłaś, porzuciłaś pracę, to porzuciłaś. Odszedłeś od tej kobiety, to odszedłeś. No już trudno, no to było na tamten czas, ale teraz jest dzisiaj. I to przebaczenie sobie, przebaczenie innym, a w szczególności wybaczenie sobie, wiecie? To jest naprawdę bardzo ważny etap w naszym życiu, który pozamyka pewne rozdziały, które już były. Wiecie, to jest takie... Nasz mózg prowadzi do tego, żebyśmy my nie czuli szczęścia, po to, żebyśmy myśleli. No zobaczcie, jak w 2000 roku przeżyliśmy coś szczęśliwego. No świetnie, no coś się zadziało, tak? Naprawdę pamiętamy tylko takie pierdzielnięcia szczęścia, ale drobnych szczęść nie pamiętamy. Ale jak ktoś nam powiedział, ty głupia glizdo, to będziemy to pamiętać i pamiętać, będzie nam przykro, będzie nam smutno. I w 2023 przypomina ci się coś z 2000, że ktoś ci powiedział, ty głupia glizdo. No bo tak jest, to jest taki przykład, tak? Ale to się dzieje. Ale że ktoś ci powiedział przy okazji, kocham cię, tego już nie pamiętamy. Tak nastawiony jest nasz mózg. Więc obserwujmy siebie, obserwujmy swoje uczucia, bo to będzie nam bardzo potrzebne, żeby wejść na ten wyższy poziom wibracji. Ja, kochani, zrobię Wam prezent, bo jest coś takiego jak skala Bovisa i według tej skali Bovisa, to też o tym mówię na samym początku, mierzy się wibracje ludzkie. Według tego mierzy się wibracje ludzkie i się mierzy. To jest skala, Bovis wymyślił taką skalę, gdzie możemy przemierzyć człowieka wibracyjnie. Mierzy się to za pomocą wahadła bądź różdżki, to jak już tam komu wygodniej, ale pomierzę Was. Pomierzę Was od samego początku, popiszę w komentarzach, kto na jakich wibracjach jest i zrobimy sobie to samo zestawienie, później pomierzenie na końcu tych ćwiczeń albo w trakcie też. Zobaczymy, komu jak się pozmieniały te wibracje. One się zmieniają z chwili na chwilę, bo w zależności od tego czujemy, bo teraz możemy czuć ogromną radość, ale też możemy za chwilę czuć smutek. Ale jeżeli ktoś jest na wysokich wibracjach, i dostanie jakieś takie doładowanie smutku, to z tym smutkiem szybko go przetrawi i przerobi. I przypuśćmy, z 16 tysięcy jednostek spadnie ktoś do 14, ale jak ktoś będzie na 12 tysiącach jednostek i spadnie do 7 tysięcy jednostek, no to już tak mu prosto nie będzie się podnieść. Więc to jest bardzo ważne, z czego startujemy. Gdzie już będziemy. I jak coś do nas dojdzie, no to jak sobie to przetrawimy. Przebaczymy temu komuś, czy czemu komuś. No dobrze, to co? To może ja to ma to przebaczenie. Bo ta karta mnie bardzo... Przebaczenie. Przebaczenie. Komu przebaczyć? Przebaczenie może zdziałać cuda. Kiedy uwolnisz się od przeszkód z Twoich barków, zdejmowany jest ogromny ciężar i czujesz omywającą całą Twoją istotę poczucie wolności. Poproś anioły o pomoc w uwolnieniu się od smutku lub bólu spowodowanego przez innych. Tylko dzięki temu Ty możesz być prawdziwie wolny. Karta ta może odnosić się również do potrzeby wybaczenia sobie. Nadeszła pora, by odrzucić poczucie winy, jakie w sobie nosisz z powodu dawnych popełnionych przez siebie błędów. Przyjmij do wiadomości, że na tamtą chwilę zrobiłeś wszystko, co było w Twojej mocy. Nawet jeśli rezultaty były dalekie od oczekiwanych. Skup się na zmianach, jakie się dokonały od tamtej pory, a dzięki którym stałeś się lepszą osobą. To, kochani, życzę cudownej niedzieli. Do usłyszenia jeszcze dzisiaj na kartach Akaszy. Na treningu naszej intuicji będziecie wysyłać do mnie, którą kartę chcecie, którą chcecie. Mocno się skupicie. I dzisiaj sobie zrobimy karty na żywo, wiecie? Tak sobie te karty zrobimy. I to będzie też próba na żywo, czy to pójdzie, czy nie pójdzie, czy umiem, czy nie umiem. <laughs> Nie wiem, która będzie godzina. Kto dołączy, to dołączy. Kto zrobi, to zrobi. Przytulam Was bardzo mocno. Magda.